Spróbuj się nie zaśmiać challenge dwa tysiące dwadzieścia trzy. Aha! Jeżeli się zaśmiejesz y, pięć razy, no to przegrywasz. Tu są moje serduszka. Ogólnie jak będzie pięć tysięcy polubień, to te serduszka w następnym odcinku zmienią się w choinki. Tak świątecznie. No bo pod koniec roku podkręcimy sobie, spróbuj się nie zaśmiać. Zaśmiejesz się pięć razy, przegrywasz, yy, game over. A ja będę próbował. Dawno tego nie było na kanale, także jak łapeczkę zostaw pięć tysięcy polubień, od razu kolejny spróbuj się nie zaśmiać. Lecimy, let's go! No i co? Mamy ziomeczka, który postanowił driftować. To jest taki przedmiot trochę do mycia. Okej, spokojnie. Po prostu był dwa kilo za cięższy niż przewidywał. To się nic złego nie stało, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, mamy zjazd na... Jej, no i wa... A, chciałem powiedzieć, że teraz już nawet dziecko stamtąd nie zjedzie. Ona po prostu zjeżdżała ze swoim psem, Maltańczykiem. To takie typowe, nie? Czaisz? Ja mówię, o nie, biedne dziecko już nie zjedzie, jeb, pies wyskakuje. Dajcie spokój. Dobra, ta tutaj sobie siedzi na jednorożcu. Ona prawdopodobnie będzie teraz dachować. Także... Daj, grab your leg, a. O, owiń no, y, swoje nogi wokół tego... Jednorożca. O, i udało się. E, przepraszam, jak się skończyła ta historia? Bo została ucięta w pewnym momencie, jak nie zdążyła złapać powietrza, no to tam płuca, zalało jej płuca, nie? Trzeba jej pomóc, pomóc. Tylko się nie dowiemy, co się wydarzyło dalej, bo oczywiście musieli to uciąć. Oj, młody, nie przejmuj się, próbuj. Próbuj. Próbuj, w tym roku... <laughs> o, o nie. Jakbym widział swoją córkę, jak jej coś nie wychodzi. Trzeba próbować i tłumaczcie dzieciom, żeby spokojnie, na spokojnie sobie próbowały, nie stresowały. No, <laughs> dobra, jedno tam tracę, serduszko, niech będzie. Siemanko mistrze, Play na święta jest cały w prezentach i z tej okazji możecie wybrać idealnego Junior Boxa. Na prezent, jeżeli nic wam jeszcze nie wpadło do głowy, a do wyboru macie smartfony z gadżetami w różnych konfiguracjach. Między innymi Realme C pięćdziesiąt pięć ze słuchawkami Realme Buds T sto, czy Motorola Moto G trzynaście z głośnikiem Hama Pocket trzy zero. Będą to idealne prezenty na święta. A wszystkie szczegóły oferty znajdziecie na stronie play kropka p l i w linku poniżej. Korzystajcie i wesołych świąt, mistrze. No ale zobacz, ten ostatni serwis to już jest taka bezradność, nie? No dobra, to się zdarza, nie? Dobra. Dwie najlepsze koleżanki, złamane kości ogonowe.
Are y'all okay?
Are you okay?
Sorry, but I kept recording.
Are you okay, Annie? Annie, are you okay? When it sounds, when it's okay. Czy y, pies chętnie? Kot przestraszył się drukarki. Nowiuśkie H P. Zepsute. Dobra, gościu, czy to mu odskoczy? To mu...
O, twoja praca na dzisiaj się skończyła. Hmm. Jak to się stało? Dobra, najdziwniejsze rzeczy, które wydarzyły mi się w historii mojej... Ale dziwne, no weszła twoja koleżanka. O, jaki ludzki pies! Czy on ma wsadzone kontaktówki? W to aż ciężko uwierzyć, rewelacja. Dobra, tu jest jakiś trinkenmachen. Jeb jej nowiuszką kawusię ze Starbucksa. Prosto w japę. Ten challenge się nie udał. Własny ojciec rozpędza się nawet piętami, nie umie wyhamować. To jest, oni są na Pamukkale w Turcji i pompują balony. O nie, zgubił balona. Oj. Oj. Czy mógłby pan... Spokojnie, to tylko balon. Spokojnie, takie rzeczy się... Zda... Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, jakie kombo, nie? Popatrz ten Matrix, nie? Dobra, kij z balonem, kwiaty do podniesienia. Już jest w środku, nagle czekoladki postanawiają pożyć swoim życiem. <laughs> Ja pierdzielę. Szkoda mi typa, mam nadzieję, że jego dziewczyna albo chłopak się nie obrazili. Dobra, będzie kręcenie bączka jakieś na lodzie. Okej, też tak umiem. Nawet jak się napiję wody gazowanej. Te... A ja nigdy nie upadam. Ty mam przewagę nad tobą, ja nigdy nie upadam. To mi się nie zdarza. A tobie się zdarzyło. Okej. Co tam masz ciekawego? Czy to będzie jakiś jumpscare? Juhu. Co ona robi? Ustawia... O Boże, świni się boisz? Ej, prosiak. O Jezu, to tylko wieprzek mały, to twój... To twój mąż. Otwieram dziewczynę oczy, jak śpi. Okej. <laughs> Czy to, czy to był Sid Leniwiec odnaleziony po zasypaniu kolejny raz epoki lodowcowej? Sid Leniwiec odnaleziony. O, blisko ciebie, Coca-Cola, tak, nie wrzuca się mentosów do coli, pamiętaj. Ty chciałeś zaimponować dziewczynie, połamałeś barki. A to jej ojciec, spokojnie. Ojciec, już mam dwa życia, prawda? Oj, w tym... To brzmiało trochę jak Darolew. Takie ła. Co ty będziesz szlifował, mordo? Jakiegoś regipsa. Szlifuj reg... Co ty robisz? A, bo nie wpiął do prądu. A, bo wiem, o co chodzi. Może chciał zeszlifować lżej. Czekaj, bo zaspałem. Czy ona dostała serem w czoło? On chciał lekko szlifować, nie za mocno, dlatego nie było to podpięte do kontaktu. Nie ma się z czego śmiać, takie rzeczy się... A, rzut serem na dystans, cheddarem prosto w prawe oko. No zdarza się. Ciągnij! Kasetonem w czoło. Jemu mewa ukradła gofra, to jest rzadkość. Dzień dobry, panie Dorszu. Dobra.
O. Była ryba, nie ma ryby, no. To nie był dorsz, to był łosoś? Dobra, gdzie idziesz? Na... O, oj! Oh my goodness. Dobra, spokojnie. Trzeba było wykorzystać wodę z basenu, spokojnie. Dobra, kolejny typek, który... Za szeroki w barach jesteś. Co się będziesz cis tutaj? Jo się nie będę cis, nie? Ale musiał wejść. Miał, miał, miał. O, jest otwarcie. O, o, zaczekajcie. Asia! Chodź na chwilę! Nie ma cięcia tutaj. Zaufajcie mi, ja mam tak wyczulony nos. Moja żona coś gotuje na bank i zapyta, a skąd wiedziałeś? Zakładam się o subskrypcję na kanale. Bez cięcia, tylko zanim ona dojdzie to... Asia! Chodź na chwilę! Czy nogi na loterii wygrała? Myślę, że tak. Chciałem tylko zapytać, nie? Jedną rzecz. Co gotujesz? Racuchy? Pachnie mięśnie. Ale dobra. Czyli racuchy. Subskrybujesz ten kanał? Przegrałeś, mordo! Bardzo mi przykro. Tu leciał czas, ile trwała ta akcja. Około czterdzieści sekund. Właśnie się skończył. Lecimy. Myślałem, że to jakiś gulasz będzie, ale to jednak racuchy. Też może być, z jabłkami pewnie. Czemu? Dlaczego on cię atakuje? Nie możesz otworzyć jego domu? Jeb, rzut ryżem. A ta się też zastanawia, skąd ten ryż? Ale prank. No gościu do końca dnia
He did legs for three hours.
robił nogi po trzech godzinach. Ciężko ustać. Znam ten ból, chociaż moje nogi na pewno nie wyglądają tak umięśnienie jak tego pana. I do domu zawsze wracam, także...
Yeah.
Czy to będzie zjazd na hulajnodze na tym? Hula... Hulajnoga to nie, ale gdzieś tam zahaczone.
I have literally no idea how I did this.
Nie wiem, jak to zrobiłam, ale... To jest w ogóle możliwe? Czy to jest... A, bo oni w Kanadzie albo w Stanach Zjednoczonych mają takie jakby podwójne drzwi. Jedne powiedzmy z szyby, że można je sobie domknąć i dopiero po otwarciu tych możesz wejść głównie do domu. Ale to nie powinno być tylko pchania. Po co klamka z tamtej strony? Ja czegoś nie rozumiem. Jak ona to zrobiła? No normalnie, rękoma.
Do.
Co ja zrobiłam? What the fuck I'm do? No, I don't know what you do. What you... Oho, tutaj mamy śliski Billy. No tak się zdarza, trzeba... Śliski Billy? Dobra, wyjazd ze śmieciami, o dwunastej wyjeżdżają. Ale zapomniałaś wziąć tego kartonu! I to był znak. Przewaliłaś się tylko dlatego, żeby... O, się gościu... Lubię farbę. Co tu się dzieje? Jeb mu gościu pranka farbą zrobił. Dałeś tu farbę?
Zrobiłeś to. Chłop się prawie udusi ze swojego pranka. No to był Małcin. To był na pewno Małcin, tylko mówił po angielsku. Jestem w stanie się założyć. Mógł to być Małcin. Do... Mógł to być Marcin. Ty to zrobiłeś oczywiście, że... Dobra. Część wieprza w nim siedzi. Tak. trzy, dwa, jeden. Okej. Dobra, mamy ziomka, który... Patrz, ona nagrywa i wleci, nie? Czemu ci ludzie mając baseny nie patrzą pod nogi? Ona wie, że jest nad basenem. Blabladorze, ratuj ją! Golden Blebliver! Dlaczego Blablador jej nie ratuje? Blabla... O, dobra. Grasz w golfa, ale... To jest moje bagno. Osioł i jego bagno. Spokojnie. Okej, delikatne podduszanie mięsa, dźwięk. Okej, to było zamarznięte, niemożliwe, no jest, jest lato. Jeśli chcesz zniszczyć święta... O, tam jakie dzikie, dzikie dźwięczne śmiechy, chrumkanie. Dobra, czyli ojciec już na zawsze kręci się dookoła własnej osi na hoverboardzie. Niestety.
Oh, cuz he got stuck.
Dobra.
Oh, this got stuck on the top.
Wow.
Oh, cuzzy. Yo, you stretched, my boy.
Gościu utknął normalnie. Czy, czy tam nie było wymiaru, jaki może
Oh my God.
I'm just minding my own business, trying to find a Christmas present, and I look up.
maksymalnie wjechać? Kiedy próbujesz wziąć pijanego znajomego na zakupy świąteczne.
Cancel that ticket. Save world hunger. Tell no one.
Słuchaj, chcesz skończyć na czterdzieści osiem? Było powiedzieć. Oczywiście końcowy moment jest do wycięcia, ponieważ to może zaburzyć działanie tego kanału. Zaufaj kobiecie. Jak można było to zrobić? Próbo... Próbował! Dobra, modlimy się oczywiście nad jedzeniem i... Pękające stoły. To już nie jest wasz posiłek. Nie ma szans. Skibidi toilet. No tak. Co? Dobra. Próbowała... O, miałaś ochotę na kilka rzeczy? Weź je ze sobą! Przecież... No, dobrej zabawy. Nie, to nie było śmiech, nie zaśmiałem się. Już nie przesadzajmy. Ten tu Michael Jackson, wiadomo. Okej, zabawa nad wodą tak się kończy. Można złamać plecy albo gdzieś tam się podtopić delikatnie. Tutaj... O, dobrze to robisz, mordo.
Strzeli, strzeli sobie w jajka, prawda? Znaczy ja spodziewałem się jakby tego, więc też nie zaliczam tego. Do zaśmiania dalej dwa serca zostają. Dobra, mamy ziomeczka, który... Oj! Ojoj, after się udał. <laughs> Pozamiatany. Jak mógł, jak mógł zostać pozamiatany przez przesuwne drzwi? Nie, no jestem wściekły na siebie, że... W sensie... <laughs> Nie, no dobra, <laughs> zajebiste. Okej, okej, jakby śmiech był wskazany. Tutaj gramy na V R-ze, czy będzie jakiś horror? Przecież dostanie z liścia tamten typ, co siedzi po prawej. Przecież to jest oczywiste, jest za blisko niego. Rozszerzy ręce. Albo się wywróci. Ej. To był pierd czy dźwięk ustami? Nigdy nie grałeś na V R-ze, chłopie? Aha. O mój Boże, to V R robi źle z ludźmi. Siema. Będzie enta enta siołem machołem hejże ho, tak myślałem. Dobra, więcej V R-u. Czy ludzie nie myślą? Dobra. Laska robi mu zdjęcie i powiedziała, chcę wyglądać na mądrego.
Excuse me, ma'am. I got these for you.
Przepraszam, mam to dla pani. Ohoho! Ohoho!
I'm just kidding.
Przepraszam, tylko żartowałem, a, ale... <laughs> Ale kciuk został uniesiony do góry. Czekajcie, bo to takie niespodziewane, nie?
Excuse me, ma'am. I got these for you. Oh, God.
Dobra! Dobra! Straciłem serca, przegrałem, zostaw łapeczkę w górę, subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej. I to tyle! Mistrzowski łokieć! Nara!